Dzień dobry, dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak mieć lepsze ustawienie edytowania i budowania. Yy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Jak będzie yy, ponad sto łapek, to zrobię kolej, kolejny taki film i to jeszcze lepszy z edytowania i budowania. Zapraszam do filmu, nie przedłużam, widzimy się później. O, i jak chcecie jeszcze inne takie serie filmów, na przykład jak granie z widzami, jak tak, to napiszcie w komentarzach. Jak macie jakieś inne propozycje, to też napiszcie w komentarzach i nie będę przedłużał, widzimy się w grze. Dobra, jesteśmy. Dobra, pierwsza rzecz, na przykład jak... Yy, czekaj, tylko sobie bronię wezmę. Na przykład zobaczcie, ma, yy, macie typa na sobie i macie ścianę, nie? Ma, jak macie takie coś, to git. Ale jak macie ta, takie coś, że na przykład, patrzcie, wejdę sobie w ustawienia i mam tu takie, i mam tu takie coś jak jedno i drugie, zresetuj, edytuj, brak. I brak właśnie to w ogóle się nie opłaca, edytuj, zresetuj, to nie wiem, ale brak to na pewno nie. Patrzcie, co się dzieje, jak mam na przykład bla, br, yy, ten brak, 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 brak. Widzicie? Ja, ja chcę ten kliknąć, ja nic nie trzymam. A jak na przykład kliknę B, to dopiero. A na przykład patrzcie, teraz wezmę te jedno i drugie. O patrzcie, biorę jedno i drugie i patrzcie. Mam na przykład ścianę i patrzcie, le leci do mnie typ. Ja sobie, sobie szybko edytuję, zabijam go. No i patrzcie, jak łatwo. Druga rzecz, jak chcecie być w ogóle lepsi w Fortnite'a, to zmieńcie pompę na pie pierwszą tą. Yy, jak ktoś o tym wiedział, to jak coś, to mu nie przypominam, tylko takim osobom, którzy jeszcze o tym nie wiedzieli. Dobra, trzecia rzecz. Na przykład ma, macie takie coś. Macie prawie trzysta pingu, nie tak jak ja pięćdziesiąt cztery. Yy, zobaczcie, na przykład ktoś ma taki ping, że nawet yy, z, z, pięćdziesiąt, z minuty musi takie coś robić. Zobaczcie, wystarczy, że tylko wejdziecie sobie tu. Macie coś i jeszcze grafika. Yy, jak chcecie lepszą grafikę, wchodzicie w ustaw strefę. Tutaj możecie sobie ekran po, yy, powiększyć, powiększyć. Albo że <clears throat> yy, na przykład jasność też jest dobra na te, ale yy, lepsze jest yy, na przykład tanopia, protanopia, deu, deutre, teranopia.
Nie umiem tego przeczytać. Na przykład wyłączone się nie opłaca, bo na przykład yy, tritanopia jest dobra. Yy, albo na przykład wchodzę sobie w, yy, na przykład jak ktoś ma P S A, bo ja mam na przykład Xboxa i na Xboxie jest tak, że automatyczny bieg mam włączony, to też i mi się właśnie na tym dobrze gra. Yy, budowniczy właśnie, buduj od razu budowniczy pro, to właśnie jest bezużyteczny. Yy, może trochę ma tego sensu, yy, dlatego, bo na przykład wyłączę to, no to nie będę tak od razu budował, a tak to nic nie daje. Yy, czas przytrzymywania edycji. Yy, przy takim czymś to możecie dać na przykład sto sześćdziesiąt pięć, tutaj sto pięćdziesiąt, dlatego, bo mi się najbardziej na tym... No, przyzwyczajcie się w, w pięć dni, albo w, w mniej. Nie, w, w, pięć, yy, w powyżej pięciu na pewno nie. Albo, że macie na przykład... O, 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 teraz to znalazłem. Na przykład macie czułość y, drążka jednego. To ja, ja, ja ustawiłem sobie takie, bo mam lepszy ping od tego. Czekajcie, bo wy nie widzicie. Muszę sobie ustawić idealnie, żebyście widzieli. Dobra. Yy, na przykład patrzcie, taki się nie opłaca, dlatego macie zero pingu. A na przykład taki, to niektórym patrzcie, jak na przykład sobie ustawię, czekajcie. Na, yy, prawy drążek na dziesiątce, yy, lewy drążek na piętnastce. Ale wiecie czemu? Bo patrzcie to. Yy, na przykład teraz yy, mam tak, że ktoś, zobacz, sobie na mnie podbija, ma zero, ma z, yy, dwieście, z trzysta pingu, robi tak, tak powoli. A patrzcie, ja sobie stoję tu. Patrzcie, on sobie tak idzie, ja robię tak, na przykład ta, tak. No i wbijam się na niego. To jest właśnie... Czekaj. No i się wbijam na niego i właśnie to jest za łatwe. Jak na przykład ktoś o tym wie. Bo niektórzy o tym wiedzą. Czekajcie. Yy, no i jeszcze jedna rzecz. Yy, najgorsze jest to, że niektórzy, na przykład początkują, początkują, no nie, począt, ci co początkującymi jeszcze są, to na przykład mają ustawienia takie, yy, takie od razu. Na przykład, ej, wcho- yy, mają na padzie yy, na przykład, no, na przykład te drążki mają na maksymalnie, bo sobie ustawiają co chcą. Tryb anonimowy się w ogóle nie opłaca, albo że ktoś chce, to może. Albo w ogóle, yy, jak to się nazywa? Test czułości w trybie budowania, mnożnik czułości w trybie edycji. To właśnie jest na, ja mam ustawione na dwa przecinek trzy, dwa przecinek dwa, właśnie na takich ustawieniach mi się dobrze na padzie gra. Albo że patrzcie, yy, na edytuj wejdę i patrzcie to. Na przykład potwierdź, mam na B, bo na B mi się najlepiej to robi, bo ja mam takie coś, patrzcie, pokażę wam pada, że mam takie coś, nie? Czekajcie, czy wy widzicie dobrze to.
Nie, nie widzicie dobrze. Kurde, to nie wam nie pokażę. Yy, albo na przykład yy, emotka powrótki przytrzymaj. To na przykład to jest też dobre. Mm, to bardzo dobre jest akurat w takim sensie. Albo że na niektórzy na przykład mają takie coś, yy, automatyczne otwieranie drzwi, to jest niefajne nawet w ogóle. Yy, na przykład yy, ostatnio się zastanawiałem, jak zrobić takie coś, że od razu klikam B i od razu jakby mi edytuje. I właśnie ja tego nie wiem, co, jak to zrobić. Właśnie. Czekajcie. Prze- Użyj przeszukaj jeden. No i to było chyba by tyle na odcinek. Jeśli chcecie więcej y, takich odcinków, piszcie w komentarzach albo że macie inne propozycje. Siema. Jak macie jeszcze inne propozycje, na przykład na ustawienia, y, żeby mi też pomóc trochę w ustawieniach. Jak tak. A i po, mogę wam jeszcze pokazać, y, jak się właśnie gra na tych ustawieniach. Czekajcie. Czekajcie, muszę sobie ustawić. Dobra, patrzcie, na przykład yy, double edita tak dobrze mi się nie robi, bo gram na padzie, który się trochę mi zepsuje, ale na przykład takie, zobaczcie, coś łatwo. No i właśnie to jest fajne. Trochę się będzie się przyzwyczaić takie, no nie, nie dłużej niż z, z pięć dni. Jak podobał wam się odcinek, yy, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Jak chcecie na, na przykład więcej takich filmów, to piszcie w komentarzach. Dobra, nara.